Coś zamówić i tam w tym klubie jakaś jedna bidna dziewuszyna tańczyła sama na parkiecie. Oni podbiegli do tej dziewuchy, tak ją obtoczyli w dziewięciu. Ty, jakiś taniec naokoło zaczęli, a to taniec, coś takiego. Do tej dziewczyny zaczęli robić. To bardziej dla mnie wyglądało, jak oni by tak naokoło tam czcili tę dziewczynę po prostu. Ja to zobaczyłem, mówię, no chłopaki, no nie róbcie mi wstydu. Ktoś mi tu zaraz rozpozna z wami, zdjęcie mi zrobi. Rano wstanę, a tam na Onecie Daniel Midas to jest jednak jebnięty, no. Uspokójcie się. Wychodzimy z tego klubu, ale oni drą tę mordę, że idziemy na dupy. No to poszliśmy do klubu ze striptizem. I dla mnie to jest żadna atrakcja, no ale oni drą tę mordę. I wchodzimy do tego klubu ze striptizem i Chryste Panie, jaki wstyd to był, bo oni się zachowywali, wiecie, jak takie dorobkiewicze, nie? Takie nowobogackie cebulaki, co to się dopiero dorobili i mają kupę pieniędzy. No jedna rzecz im przeszkadzała. Nie mieli pieniędzy, kurwa.